Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu. Dzisiejszym bohaterem będzie ta oto lokomotywa, a więc E U czterdzieści trzy. To jest E sto osiemdziesiąt sześć sto czterdzieści trzy cztery przewozów regionalnych Rail, Railpool. Oto lokomotywa, przepiękna, przepiękny traks. Zaraz tutaj Wam pokażę, jak to wszystko pięknie wygląda. Opakowanie Piko już od jakiegoś czasu tradycyjne, nie będę go komentował. Przejdźmy do samej lokomotywy. Rzeczywiście kombinacja jest przepiękna. Railpool, przewozy regionalne. To, co pozostawia do życzenia, to troszeczkę ten zbyt mocno świecący, nie wiem, czy to widzicie, zbyt mocno świecący i zbyt wypukły napis przewozów regionalnych. No ale cóż, i tak cieszymy się z tego, że został przez Piko wydany właśnie ten model. Zobaczmy jeszcze tylko na pantografy. Cóż, cały ten dach pozostawia do życzenia, jest chyba przeskalowany dość mocno z tego, co już jako wiedzę posiadam. Aczkolwiek mogę się mylić. Pantografy jak pantografy tradycyjne, bardziej powiedziałbym w sekcji hobby niż ekspert, ale to już jest kwestia, kwestia powiedzmy podejścia do modeli Piko. Niemniej jednak bardzo ładny model mimo wszystko. Tutaj również mamy logo Railpool i przewozów regionalnych z przodu, z tyłu, ten sam, to samo logo. Jeżeli chodzi o tutaj podwozie, nie mam żadnych kompetencji, aby to oceniać, ale jest ono bardzo skromne. Także oczekujcie <clears throat> jakiegoś fajnego filmu. Mam pokusę zrobienia takiego troszeczkę, takiej trochę, troszeczkę fikcji, ponieważ dotarła do mnie bipa z Chojnic. Mm, troszeczkę będzie się to epokami nie zgadzało, aczkolwiek <laughs> cóż, malowanie tej bipy jest dokładnie takie same. Przewozów regionalnych. No mo-, możliwe, że troszeczkę brakuje tych strzałek chyba, bo jednak jest to powiedzmy jedna trzecia epoki niżej. Ale cóż, na pewno będzie jakaś okazja, żeby się tym, tym modelem przejechać. No cóż, mamy nowy model, model z szóstej epoki, a więc mm, dość aktualny, więc należy się cieszyć. Ja Wam życzę pogodnego dnia i do zobaczenia. Cześć.